Hej, jak jesteś nowy, to śmiało zasubskrybuj kanał, bo mi się to rozwijać. Dzięki bardzo. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony wodzu, i przed nami jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 4 Black Flag. Mamy się spotkać z tym. tym gościem. Tym gościem, który nas tutaj ogarnia, który jest naszym szefem. Tutaj jest. Mm, to jest Edward Kenway. Kenway, Kenway, Kenway. Nice guy. He won't buy. O, przepraszam, ale ze mnie świnia. No, Oliver. Oliver, Oliver. Pa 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 Ciach dwójeczka. Ciach. Cyk dwójeczka. Testing, testing. Testing, O ja pierdolę. Oh, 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 oh. Of Baby. See, Ej, jak ja po ogóle nie grałem nigdy w Black Flag oh, i nigdy nie oglądałem gameplay. Wow, jak tak. oni się tu kurde postarali, ja pierdziule. Jak to? No szkoda. Ale Ale to wyglądało, moi drodzy, ja pierniczy. Nie no, naprawdę mega, naprawdę mega, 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 mega. Zresztą te biura abstergo. Zaprosiłbym ją na kawę, ale jednak nie jest zbyt ładna. No, te biura Abstergo są... są mega, nie? Mmm, Oliver, cześć. O kurde, zawsze mi się podobały takie te... sztuczne kominki. Hmm, sweet Jesus. Jak po mogę wyskoczyć? Ej, spróbuję, co? Nie, nie mogę, szkoda. Szkoda, że nie mogę. Szkoda, że nie mogę naprawdę szkoda, ale wygląda to ja piernicze. Ale kosmos. Przypominają mi się widoki tego. Hmm. Pamiętajcie jak się zaczynał widźmi 3. No, to tamta przełęcz też tak exactly. wygląda mega. Przecież To tak kozacko wygląda, że szok. We'll right. Dawaj hopi, ja przyszedłem, nie będę czekał. Kurde

so the main reason i asked you here concerns is something called the observatory. it's uh, been mentioned a few times in the footage you found. i'd like to encourage you to focus on locating this specific set of memories as soon as possible. if it were up to me, i wouldn't bother. but some bigwigs at abstergo industries have been hounding me for days. so follow whatever leads you find, and hopefully we can... oh, and call. i have to take this. we'll keep in touch. bonne journée. Alan, bonjour. Oui, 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 tout va bien. Patrzcie, nawet po francusku nawija. No, dawaj, powiedz cool. coś jeszcze. Halo pani Oliwie. Nie, no, kozacko wygląda, co? Kozacko. Za to łapka w górę. Hop, teraz, hop. Dziękuję bardzo.

Hmm... ale czekaj, bo tam było, że tam mam pójść. Dobra, nieważne. Pewnie tutaj no czekaj, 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 czekaj. Bo ja to chyba tutaj powinienem gdzieś wejść, tak? Chodziło im o ten na nimus, dobra, okej, okay, spoko spoko. O chreste, po co te łamigłówki naprawdę jak boga kocham.

Right yeah, let's say that Sample recovery unit team lead Fisher Case reporting on subject 17 Desmond Miles. Desmond Miles. The subject was deceased and unattended. Time of death was placed around 000 hundred hours and seven minutes, with conditions favorable for DNA sample recovery. We had some initial concerns about interference in the vault, but given <gasps> the skill and talent Jezu, of this team, we were swinia. able to capture useful data. I personally retrieved the subject's backpack and extracted a number of objects of interest to undergo detailed analysis. The subject displayed burns to the right hand, severe enough to fuse the bones, indicating some kind of spontaneous intense burn trauma. Honestly, we've never seen anything like it before. Head, neck, and torso remained in good condition. I hand selected recovery agents to retrieve fluid samples, blood, and saliva. We then commenced material extraction and were able to preserve several exemplary samples. Data analysis and sequencing is already underway and I'm told proceeding with exceptional ease. Thanks to the cloud database and the work of Abstergo Sample Recovery Unit 3, the legacy of Subject 17 will continue uninhibited as Sample 17. Hmm. Chili? Oh, you're better at this than I'd hoped. Now, Zip on down to the lobby. Come on. See? That file you acquired?

What? what? No, no, no! I followed that recipe to the letter. Oh, look who's here! So you didn't forget, after all. You're just incredibly rude, and made poor Rebecca here wait for nearly thirty minutes. You lie me, be nice. Sorry about him. He's high on his own supply. So, how should we do this? Data transfer? Great, that should do it. We'll email you the receipt.

Całkiem niezła, Mrs. Courier. Dobra, zakręciło mi się w głowie. Wszyscy po francusku mówią, a ja nie umiem, trochę wstyd, co? Chyba tu. Chyba o to nam tutaj chodzi. you go in the market? No, okay. i've <laughs> asked asked to come live with them. And I I nice to. Nasza or, what do you mean live with them? you live here with me. <laughs> i'm sorry, edward, but my father is right. you had a decent wage when you worked the farm. why can you not be satisfied with that? with me? decent wage? that job was near as damn it to robbery. you want to be married to a peasant the whole of your life? all right, edward. You Teraz now Caroline. Nigdy nie know what's co nas us. Caroline! Caroline! Oh. No i zostaliśmy samotni jak palacz. Wake się, Kenway. O

Even so, keep that fact hid away. Most of these pirates don't respect a man with higher commitments than rum and plunder. Upon mine honour, let me know if you find anything. No cóż, moi drodzy, no cóż. no dobra, co my tutaj teraz możemy zrobić? Coś ciekawego, nie ciekawego? za Jamesem Jameson Kidem? A kurwa, to facet! A ja nawet odcinek nazwałem kobieta pirat. A to mała wtopa. No dobra To ten odcinek będzie się nazywał A jednak to no facet Dawaj, dawaj, dawaj. Ty kurde małe gówno tak biega szybko Co takiego znalazłeś? A, pewnie będzie jakaś zasadzka, co? Domyślam się zasadzka.

The way you think and work, the way you understand the world. Well, I don't know about that. You're talking in riddles now, and I don't understand a word. Clamber on top of this thing here, will you? Help me solve something. No to my już to robiliśmy. Concentrate and focus all your senses. Kurde, zaraz to zrobię. Pa, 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 na to, pa. Aha, bo muszę tam na szczyt był. Dobra, interakcja, proszę, bra, bro, bra, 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 bra. Chopie, robię to, pa, pa, jak to robię, pa, pa, na to, pa, pa, jak to robię. Robię to tak? Halo, coś tu nie gra? Hahaha, <laughs> dobry, zrobił ją. O Jezu, jaka pyszna herbata. Kto lubi Melise, może dać aptełko i napisać, że lubi Melise. Zapraszam, zachęcam. Być kiedyś razem wypijemy herbatę. Kto wie? Coś jeszcze mówisz? Młoda piratko? W sensie, kiedyś byłaś piratką, a teraz już jesteś. Nie piratką, tylko piratem. Co do tego, młodym piratem. No nieźle. Że taki młody szczyt wziął się za rum i rabunek. Wow, ale two Jak to jest zrobione? Nie, podoba mi się taka zero. Mega klimatyczna. Here we are. What do you think? I think Monsieur Ducasse a I man and tutaj, here. A solid staircase leading God knows where. What do you suppose lies at the top from what I knew of Ducasse, wouldn't be surprised to find eclectic instruments of torture and villainy. An iron maiden or a collection of thumb screws. Or a pair of anguish. <laughs> ho ho ho, baby. Nislam. Not a nice way to kick off. But that is some damn fine gear. Try the key you took from Ducas. That's one. Only four left. Aye. It might be that these four Templars have them. See the names here? They've been sent to kill these four targets. Hang me, that's the map I sold to Governor Torres in Havana. He said it marked the location of assassin encampments. You think maybe you owe them a bit of warning then? If you have any kind of heart beating in that chest. Suppose I could. If it leads me to the four other keys. Bad better than none at all. Hmm. No to nieźle, co? No to nieźle. No dobra, kurczę, Dobra, kurde, ale coś, coś za łatwo poszło. W sensie kurde często ten assassin jest taki, że... No jest za łatwy, no w sensie załatwy w tym sensie, że... oni za szybko się domyślają wielu rzeczy. To jest takie. Troszkę, takie troszkę, takie troszkę, takie troszkę. No ale dobra, fajna hacienda, kurde, ja to bym. Joże, kto by mógł w taki zamieszkać. Ale dobra, zwiedzać mi się jej za bardzo nie chce. Zwłaszcza, że to 16, prawie 17 minut naszego filmu, moi drodzy. I w związku z tym będziemy się już żegnać. No więc. Do zobaczenia.